Wielkie brawa dla Patrycji. Opowiedz nam o tej drodze do sceny tutaj głównej Kortowiady i powiedz, jak się śpiewało na głównej scenie Juwenaliów.
To naprawdę rewelacyjne doświadczenie. Zanim weszłam na scenę, po prostu stałam i tak mi ręce drżały. Myślałam, że nie odważę się, ale jak już byłam tam, naprawdę nigdy wcześniej nie doświadczyłam czegoś podobnego. Publiczność jest tak cudowna i w ogóle oni są tacy po prostu do serduszka przyłóż. Naprawdę czułam się rewelacyjnie na scenie.
Czyli nie żałujesz, że zdecydowałaś się w Idolu wystartować?
To jedno z najlepszych dni w moim życiu, naprawdę.
Będziesz też trzymała kciuki jutro i pojutrze za pozostałych wokalistów?
Oczywiście, że tak. Oczywiście.
Opowiedz nam trochę o swoim śpiewaniu, skąd się tutaj wzięłaś. No podejrzewam, że skoro wygrałaś ten konkurs, to śpiewasz już długo, uczysz się, robisz to profesjonalnie.
Czy długo? Nie wiem, bo prawdę mówiąc zaczęłam dopiero na studiach. Jestem z rodziny generalnie muzykalnej, ale nikt w mojej rodzinie się nie kształcił muzycznie i mnie także nie posłano ani do szkoły muzycznej, ani na żadne warsztaty. Jestem samoukiem, ale właśnie kiedy byłam w liceum i wchodziłam w dorosłość, stwierdziłam, że to jest coś, co ja chcę robić, w czym chcę być dobra, więc chcę mieć odpowiednie przygotowanie ku temu. Dlatego poszłam na studia właśnie związane z muzyką i tam zaczerpnęłam wiedzy na temat teorii muzyki, na temat kształcenia słuchu, no i harmonii, tego typu spraw związanych z muzyką. I teraz mogę powiedzieć, że owszem, mam wykształcenie, ale czy długo się uczę? Nie.
Wydział Sztuki UWM rozwija?
Zdecydowanie tak. Naprawdę jakby wszystko, czego się dowiedziałam o muzyce, wyniknęło właśnie ze studiów, a przede wszystkim właśnie mój wokal, bo tak jak mówię, śpiewałam od zawsze, bo po prostu pochodzę z muzykalnej rodziny i mnie gdzieś tam w mieście zawsze wyrywano, żebym śpiewała wszędzie, gdzie się da. Ale jeśli chodzi o takie poprawne śpiewanie, no to właśnie na studiach się nauczyłam, bo zanim tu przyszłam, narobiłam sobie problemów w tym, że miałam niepoprawną technikę i dopiero właśnie przez rok udało mi się wyprowadzić jakby na prostą swoją sytuację.
To powiedz nam jeszcze, gdzie można Ciebie posłuchać, czy jest jakaś przestrzeń w internecie na przykład, gdzie znajdziemy utwory przez Ciebie śpiewane?
Autorskich numerów moich żadnych nie ma w internecie, bo są wszystkie w szufladzie i to naprawdę pod kluczem, niewiele kto je kiedykolwiek widział, słyszał. Ale można posłuchać różnych coverów, jak się wpisze Patrycja Rogalska na YouTubie. Nawet kiedyś byłam w prawdziwym Idolu, <laughs> ale tam nie wyszło, <laughs> więc przyszłam do Idola i tu było fajnie. <laughs> Tu polecam.
Gratulujemy jeszcze raz, wielkie brawa dla Patrycji.
Dziękuję bardzo.